eko, nazwijmy to w kontekście śladu węglowego, a najmniej eko. Przykładowo wrócę do tej wołowiny, bo to jest idealny przykład, prawda? Jeżeli mam tą samą wołowinę, no okej, ja nie rozróżniam smaku wołowiny z Podlasia, wołowiny z Argentyny, okej. Choćby dlatego, że może smak mi się zmienił, bo nie jem mięsa od niedawna. Natomiast myślę, że wielu ludzi, którzy by zobaczyli właśnie nie w sposób edukacyjny, tylko w sposób pewien, nazwijmy to agresywny, jeżeli by taka polityka europejska czy polska w pewnym momencie została wdrożona, no to byłaby to bardzo prosta, bezpośrednia edukacja, prawda? To jest droższe od tego, dlatego że to jest z wysokim śladem węglowym. Cała historia.
Czyli mówimy po prostu o świadomej konsumpcji. Jeżeli chodzi w ogóle o ten ślad węglowy, tutaj mamy takie ciekawe statystyki, które pokazują nam, że chociażby 1 kg wołowiny generuje nam 26 kg CO2, ale tak jak mówisz, trudno jest nam dzisiaj się zastanawiać, czy te dane, które są w makroskali, mogą być rzeczywiście zaimplementowane do tej wołowiny, którą mamy na naszym talerzu. I tu potrzeba nam takiej zmiany systemowej.
To jest, wiesz, to jest taki przykład. Ile średnio na 1 metr kwadratowy pada deszczu na świecie? Okay? No ileś pada, tak? No ale tak naprawdę na Saharze versus nie wiem, podczas pory deszczowej w Amazonii jednak te różnice będą zdecydowanie dużo, dużo większe, prawda? Więc to jest dokładnie to samo, jaki ma ślad węglowy ta wołowina, jaki ma tamta, jaki ma ślad węglowy komputer od Apple, a jaki ma ślad węglowy od HP. Nikt tego dzisiaj nie mierzy, tak? No okej, to też nie jest w interesie korporacji, żebyśmy to mierzyli jako społeczeństwo, ale wydaje mi się, że wiesz, zmiana jakby, to wszyscy mówią, czy jest ocieplenie klimatu, czy nie ma. No okej, możemy mówić, że jest, możemy, że nie ma, że są to takie cykle duże, czy może że mniejsze cykle, ale tak naprawdę wiemy o tym, że jak wychodzimy jesienią czy w zimie na ulicę Krakowa, to po pierwsze nigdy nie zobaczymy gwiazd, prawda? A z drugiej strony nie ma czym oddychać. I musimy zacząć naprawdę prostych rzeczy, jak właśnie smog, które najpierw zmienimy. Musimy zmienić nasze nawyki żywieniowe, musimy zmienić nasze nawyki konsumpcyjne i też to właśnie zaczynając od tej świadomości. Ta świadomość społeczna jest super kluczowa. Kiedy będzie świadomość społeczna, ludzie będą wyedukowani, może nie dziś, może nie moje pokolenie, ok? Ale może twoje pokolenie, tak? Będzie już bardziej wyedukowane.
Ja myślę, że to pokolenie, które tydzień temu wyszło na ulicę, pokazuje, jak bardzo dzisiaj już są wyedukowani.
Tak.
Możemy to podziwiać.
Tak. Generalnie wiadomo, no, siedzieli starsi, smutni panowie na kopie 24 w Katowicach, wyszła młoda dziewczynka i po prostu zamknęła system, tak? I oni nie wiedzieli, czy jej bić brawo, czy jej nie bić brawo, bo byli tak zmieszani. Ona im powiedziała wprost, co myślę było mocnym, mocnym takim wyrazem i komunikacją całego pokolenia właśnie tych nastolatków, że sorry, my już nie wierzymy, że cokolwiek zrobicie, poczekamy, aż umrzecie i sami to zmienimy, okej? Tylko pytanie, czy nie będzie za późno.
O ile będziemy mieli co zmieniać. No.
Nie? To jest pytanie, czy nie będzie za późno.
Naukowcy przewidują, że zostało nam właściwie 11 lat I wtedy już nastąpią takie zmiany klimatu, które będą nieodwracalne. I myślę, że dzisiaj możemy mówić oczywiście o liczbach, ale przede wszystkim musimy celować do odbiorców, którzy mogą zmieniać swoje własne nawyki.
Słuchaj, ja otworzyłem fundację. To jest taki mój osobisty, nazwijmy to gest, czy pierwszy krok do tego, żeby coś zmienić. Fundacja się nazywa właśnie Ślad Węglowy. To będzie miejsce, które będzie edukować każdego, kto będzie chciał słuchać. Okay? I mam nadzieję, że jakby konsekwencją tej edukacji i będzie poszerzanie bazy wiedzy, będzie budowanie tych informacji, które są rzeczywiście kluczowe, nie tylko całej papki różnych, nazwijmy to, raportów, które są tak obszerne, że tak mówię, wcześniej nikt ich nie czyta, bo po prostu są zbyt obszerne i nie da się wyłapać informacji, które są rzeczywiście istotne. I może konsekwencją kiedyś w przyszłości właśnie będzie to, że powstanie na przykład taka aplikacja, czy powstaną takie kluczowe faktory, które będą w stanie zidentyfikować miejsca na całym świecie, które warte są walki, czy o to, żeby ten ślad węglowy zmniejszyć. No, moim osobistym ostatnio ruchem od nowego roku i pytaniem, challenge'em w kierunku tego, czy da się osobiście zmieniać w kontekście śladu węglowego, jest dieta roślinna.
No właśnie, czy się da?
Za radą wielkich guru świata, którzy piszą te wielkie motywacyjne książki, pomyślałem, że okej, jako Columbus Energy bardzo dużo robimy w kierunku tego, żeby zmniejszać ten ślad węglowy, żeby każda wyprodukowana kilowatogodzina przez nasze panele fotowoltaiczne była tą niewyprodukowaną przez elektrownię węglową i nie musiała stracić, że tak powiem, 1/3 energii podczas transportu do tego domu, prawda? Generalnie te domy dzisiaj są niezależne energetycznie i obniżają swój ślad węglowy. I osobiście stwierdziłem, że też trzeba zacząć od siebie. Zrobiłem sobie challenge. Dzisiaj jest chyba 80 któryś dzień ze 100 tego challenge'u. Jestem od stycznia na diecie roślinnej i uważam, że zbilansowana dieta roślinna, nie jedzenie mięsa ani nabiału, ani niczego, co pochodzi z zwierząt.
Czyli wegańsko zupełnie?
Tak, tylko że jakby no, mam samochód ze skórą w środku i chodzę w skórzanych butach, bo lubię, więc może ta filozofia jeszcze
Ale samochód na jaki napęd, proszę pana?
samego weganizmu, tak, napęd zmienimy, tak, napęd zmienimy.
<laughs>
Myślę, że to też jest elektromobilność, to jest też temat, o którym warto porozmawiać i temat, który bardzo mocno się tutaj w Polsce też, nazwijmy to, społecznie rozwija, nie tylko powiedzmy biznesowo czy rządowo, ale przede wszystkim społecznie.
Tylko zobaczymy. No, trzeba zacząć od siebie. Każdy powinien zacząć od siebie. A co może ktoś zrobić, bo zadałeś pytanie, żeby zacząć cokolwiek zmieniać? No, zacząć się edukować. Okay? To jest pierwszy krok do tego, żeby cokolwiek zrobić. Jeżeli ktoś lubi czytać, niech przeczyta książkę. Jeżeli ktoś lubi oglądać wideoblogi, niech ogląda nas. Okay? A jeżeli ktoś lubi dokumenty, to sobie niech odpali Netflixa i jest po prostu lista no, nie do oglądnięcia do końca życia o tym, co powinniśmy zrobić, żeby naszym dzieciom i wnukom żyło się po prostu czyściej.
Założyłeś fundację Ślad Węglowy. To rozumiem, że wierzysz, że ta zmiana jest możliwa.
Ja myślę, że jest konieczna. To nie jest pytanie, czy to zrobimy, tylko kiedy to zrobimy. To jest takie samo pytanie, jak było 10 lat temu, czy w Polsce będą montowane panele fotowoltaiczne. No okej, inwestorom kilka lat temu musieliśmy ich przekonywać, że w ogóle rynek fotowoltaiki istnieje. Okay? Dzisiaj no, nikt nie ma wątpliwości, że istnieje, nikt nie ma wątpliwości, że się dynamicznie rozwija. No i jesteśmy teraz na etapie tego, żeby jednak jeszcze podkręcać tą ilość montaży, ilość sprzedaży i dostarczania tych produktów i usług do naszych klientów. Więc to nie jest pytanie, czy to jest możliwe, to jest konieczne i to jest nieodzowne i to musi się wydarzyć.
I tutaj warto też spojrzeć na to od tej strony, że po raz pierwszy to społeczeństwo zaczyna tworzyć tę zmianę, bo fotowoltaika nie jest zmianą rządową, bo to absolutnie nie mieliśmy do czynienia z prawem, które sprawiło, że nagle wszystko ruszyło, tylko to poszczególny człowiek, obywatel.
Tak. Ale słuchaj, masz rację, historia jest w ogóle niesamowita. Był jakiś drobny program rządowy, który zapewnił 1000 instalacji w Polsce z dotacją, ok? No umówmy się, to jest nic, tak? Na 5 milionów domów te 1000 zdotowanych to jest nic. Ok, powstały też dotacje gminne, gdzie gminy zadbały o to, żeby dla swoich mieszkańców gdzieś jakąś dotację pozyskać, tego jest sporo. Ok, no ale to dalej jest powiedzmy no 10 tysięcy instalacji takich gminnych. No i w momencie, kiedy tak naprawdę politycy troszkę przestali przeszkadzać w tym prawie i ustalili takie względne minimum, jakim jest bilansowanie energii, czyli możemy oddać do sieci i sobie odebrać z sieci, takie naprawdę największe minimum, tak, jakie minimum socjalne dla, nazwijmy, niezależności energetycznej, tak moglibyśmy to nazwać, to nagle społeczeństwo zaczęło kupować instalacje fotowoltaiczne, dlatego, że wiedzieli, że to jest dobre. Okej, może to wtedy jeszcze 3 lata temu nie była inwestycja, która się zwracała tak jak dzisiaj w 6-7 lat, okej, ale to była instalacja, która w te 12 lat się zwracała, 13 lat. Dzisiaj ci ludzie nie mają wątpliwości, są nasi klienci, są ich tysiące, że to była naprawdę słuszna decyzja. Nie? Bo dzisiaj widzą, jak tak naprawdę transformuje się postrzeganie o energetyki odnawialnej. Nasi politycy przeprosili się z OZE bardzo mocno. Teraz już majstrują przy ustawie z wiatrakami, żeby może jednak nie było tych odległości od wiatraków i niech lokalna społeczność sama zdecyduje o tym.
PGE zaczyna inwestować gigantyczne miliardy w offshore wiatrakowe. No i ta fotowoltaika, powstało Energia Plus, prawda? No z plusem, wszystkie programy z plusem się udają, to jest cytat, tak?
<laughs> Nie wchodźmy tutaj w tę stronę.
Więc tak pan czy pani któraś na jakimś konwencie powiedziała. Więc nie wiem jak te inne, ale ten na pewno się udaje. Mówimy o fotowoltaice. Tylko pytanie, czy to jest troszkę przytulenie się polityków do trendu i wsparcie czegoś, co i tak już się dzieje, czy to rzeczywiście jest pobudzenie? Z mojej perspektywy nie ma to kompletnie znaczenia, czy kto był pierwszy, czy jajko, czy kura w tej wersji.
Ważne, że się dzieje.
Ważne, że się dzieje.
Podsumowując, myślę, że tutaj dochodzimy do takiego momentu, gdzie mamy rozproszenie i energetyki, ale także społeczeństwo, które staje się coraz bardziej świadome. I te wybory konsumenckie, do których dzisiaj tak powracamy, do tego śladu węglowego, przychodzą nam i mam nadzieję, że będą przychodziły z większą łatwością, aby wybierać produkty, które są produktami lokalnymi, czyli żeby to rozproszenie również dystrybucji produktów spożywczych było jak największe.
Tak.
Ślad węglowy. Wielkie wyzwanie, ale również wielkie możliwości na rozwój i aby to młodsze pokolenie nie tylko mogło to zmieniać, ale mogło żyć bezpiecznie i spokojnie.
Tak. I żeby nie musieli wychodzić na ulicę.
Żeby nie musieli.
<laughs>
Ale podziwiamy i tutaj trzeba im oddać wszelki szacunek.
Tak.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za dzisiejszy czas. Polecamy się gorąco i serdecznie i mam nadzieję, że już niebawem będziemy spotykać się znowu, by opowiadać sobie o elektromobilności.
Może elektromobilności. Na przykład.
Świat OZE.pl bardzo dużo o tym pisze, także również zachęcamy do zobaczenia, co tam się ciekawego dzieje, bo już niebawem nowe testy samochodów elektrycznych, tak Wam powiem tylko w tajemnicy. Bardzo dziękujemy za dzisiejszy czas i życzymy Wam miłego weekendu.
Dzięki.